Funkcja f ma opisaną dziedzinę i y, przeciwdziedzinę. Została podana w postaci tabeli. Przedstaw ją za pomocą grafu oraz opisu słownego, dla ilu argumentów przyjmuje wartości nieparzyste. I podpunkt A za pomocą grafu y, minus dwa, minus jeden, zero, jeden, dwa oraz trzy. To jest zbiór x, zbiór y, zero, jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. Minus dwa jest zero, minus jeden jest jeden, zero jest dwa, jeden jest trzy, dwa jest cztery, trzy jest pięć. No i nie trudno chyba zauważyć, że liczbie jest przyporządkowana liczba w każdym przypadku o dwa większa. W takim razie opis słowny tej funkcji to funkcja f każdej liczbie ze zbioru minus dwa, minus jeden, zero, jeden, dwa i trzy przyporządkowuje i mam, przyporządkowuje liczbę o dwa większą. No i jeszcze jedno pytanie, dla ilu argumentów funkcja ma wartości, przyjmuje wartości nieparzyste, wartości, czyli y. Tu jest wartość nieparzysta, tu jest wartość nieparzysta i tu jest wartość nieparzysta i one są odpowiednio dla argumentu minus jeden, dla argumentu jeden i dla argumentu trzy. Pytanie, dla ilu argumentów? Odpowiedź dla trzech argumentów, czyli funkcja przyjmuje wartości nieparzyste dla trzech argumentów. I podpunkt B, też grafy najpierw x, y, minus dwa, minus jeden, zero, jeden, dwa i trzy. Ta sama dziedzina co w podpunkcie A.
Ale wartości mam zero, mam dwa, dwa razy zapisaną wartość jeden, ale to jest oczywiście jedna wartość, czyli tylko raz piszę jeden. Jest też wartość dwa i wartość trzy. Dla minus dwóch jest przyporządkowane dwa, dla minus jeden jest przyporządkowane jeden, dla zera jest przyporządkowane zero, dla jeden jest przyporządkowane jeden, dla dwóch jest przyporządkowane dwa i dla trzech jest przyporządkowane trzy. Funkcja f każdej liczbie z dziedziny, już nie będę pisał drugi raz ze zbioru minus jeden, zero, dwa, jeden, trzy, tylko z dziedziny przyporządkowuję. No właśnie, teraz co przyporządkowuję? Minus dwójce dwa, minus jedynce jeden, czyli to są liczby przeciwne, a dla zera, jeden, dwa i trzy przyporządkowuję tą samą liczbę. Jest to zgodne z definicją wartości bezwzględnej, że dla liczby ujemnej wynikiem jest liczba przeciwna, a dla liczby nieujemnej jest ta sama liczba, czyli można napisać, że przyporządkowuję jej wartość bezwzględną. No i pytanie teraz o wartości nieparzyste. Tu jest wartość nieparzysta, tu jest wartość nieparzysta i tu jest wartość nieparzysta. Tak naprawdę mamy dwie wartości nieparzyste, ale pytanie jest dla ilu argumentów? Raz, dwa, trzy. Czyli dla trzech argumentów, podobnie jak w podpunkcie A, funkcja przyjmuje wartości nieparzyste dla trzech argumentów.